Rozpocznij nagrywanie. Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku z cyklu Liguś żłopie piwsko. No, słuchajcie, powiem wam, że kurwa takiego faila już nie miałem <laughs> naprawdę dawno. E, mianowicie mm, kręciłem dla was recenzję e, Komesa, którego macie zresztą w tytule filmu, czyli Komes Poczwórny Bursztynowy. Nakręciłem dla was siedemnastominutową recenzję, po czym oglądam filmik, nie ma dźwięku. Okazało się, słuchajcie, że miałem wyłączony mikrofon. Ogólnie <laughs> przed każdym jednym nagraniem zawsze robię próbę mikrofonu, czy nie brzmi przypadkiem jak, jak robot, czy coś, bo czasami też podczas live'ów zdarzało się tak, że miałem włączony mikrofon i było mnie słychać, ale były jakieś takie szumy i w ogóle mój głos brzmiał, jakbym był jakimś robotem. Co wtedy należy zrobić w takim wypadku? Zaktualizować po prostu sterowniki do interfejsu audio, czyli w tym wypadku do mojego Focusrite U S B. Teraz jest wszystko ok. Mikrofon widzę, że jest włączony, mam nadzieję, że słyszycie mnie <laughs> bardzo dobrze. W ogóle mikrofon też podbiłem sobie do dziesięciu decybeli, przez co będzie mnie słychać, myślę, że fajnie, głośno i wyraźnie. Jednak bez przesterów. E, także słuchajcie, tak, e, jak już wiecie, nagrywałem, słuchajcie, recenzję Komesa Poczwórny Bursztynowy. No i właśnie miałem wyłączony mikrofon, także no niezły fuck up, <laughs> którego naprawdę nie miałem już bardzo dawno. Także słuchajcie, tak, jestem podczas, teraz, w tym materiale, który teraz właśnie kręcę, jestem podczas degustacji Komesa Poczwórnego Bursztynowego. No ale re- recenzję trzeba nagrać, słuchajcie, bo skoro miały być wszystkie piwka z zestawu, to niech będą. Także Komes Poczwórny Bursztynowy dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Komes Poczwórny Bursztynowy, alkohol dziesięć procent objętości, ekstrakt osiemnaście przecinek pięć procent wagowo. Eee, ważymy specjalności Browar Fortuna A D tysiąc osiemset osiemdziesiąt dziewięć, piwo ciemne refermentowane w butelce. Czego się tu dowiemy ciekawego? Komes Poczwórny to wyjątkowa specjalność. Mocne piwo o wspaniałej bursztynowej barwie, chmielone na zimno, kompozycją kilku odmian chmielu, warzone z dodatkiem słodu palonego metodą rzemieślniczą. Trunek, którego bukiet i smak będzie się zmieniał również z czasem. Dzięki zastosowaniu naturalnej, pracochłonnej metody powtórnej fermentacji w butelce ujmuje owocowymi... No, powtórnej fermentacji w butelce. Kropka. Ujmuje owocowymi nutami z chmielowo-żywicznymi i palonymi akcentami. Na przestrzeni trzydziestu sześciu miesięcy, e, miesięcy trwałości Komes zmienia swój smak. No u mnie akurat e, od momentu zakupu to piwko stało kilkanaście dni pod biurkiem, bo nie miałem po prostu wcześniej czasu nakręcić recenzji, więc dlatego kręcę to teraz. Po raz drugi.
No, producent... No, warzyliśmy nasze piwo nieśpiesznie, poświęcając mu wiele uwagi, co też znacie z poprzednich recenzji. Producent Browar Fortuna spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Piwo ciemne, mocne, utrwalone metodą refermentacji w butelce zawiera osad drożdżowy, składniki, woda, słód jęczmienny, pilzneński, palony, monachijski, cukier, chmiel aromaty, aromatyczny typu Golding, chmiel odmian goryczkowych, drożdże górnej fermentacji. Butelka oczywiście zwrotna. Data przydatności do spożycia, słuchajcie, to jest piętnastego ósmego dwa tysiące dwudziestego piątego, data rozlewu godzina czternasta siedem, butelka zwrotna. No i właśnie to jest to, co mówiłem, słuchajcie, jeszcze w poprzednim nagraniu, w którym okazało się, że miałem wyłączony mikrofon <laughs> i nie, nie nagrało mi głosu. Ja, słuchajcie, od Tomasza Kopyry zgapię troszeczkę ten pomysł z tym, aby właśnie w opisie zamieszczać też daty przydatności do spożycia. Mianowicie, jak się okazuje, jest to też informacją o tyle ważna, no bo jak sami widzicie, te komesy na przestrzeni miesięcy zmieniają jednak swój smak, więc w zależności tam od warki to piwo może smakować inaczej, tak? Dlatego też zdecydowałem się podjąć taki krok, że zacznę też zamieszczać właśnie daty przydatności do spożycia w opisach filmów. A tutaj mamy, słuchajcie, piętnastego ósmego dwa tysiące dwudziestego piątego, więc jak sami widzicie, naprawdę jest yy, sporo, naprawdę sporo czasu, zanim to piwo się przeterminuje, nie? No przynajmniej my jako pracownicy na, na oszołomie nie będziemy się musieli martwić datami, nie? Jakby tam przyszedł sanepid czy coś, nie? No. I słuchajcie, e... tak, polałem sobie te piwko i troszeczkę opowiedziałem właśnie o samej barwie. Może ja sobie jeszcze tutaj je poleję, żeby to dobrze wyglądało. Słuchajcie, i tak, i właśnie to jest to, o czym mówiłem. E, kamera nie będzie za bardzo w stanie oddać tego, jak wygląda barwa tego piwa. E, u was prawdopodobnie będzie to wyglądało jak jakieś właśnie takie wino czerwone. Natomiast jak sobie tak podłożę je pod lampę, to one sprawia wrażenie właśnie takiego rzeczywiście bursztynowego, ale raczej jak dla mnie one przypomina takie naprawdę bardzo pomarańczowe, musujące wino. Jakieś takie... No ta, ta barwa tutaj jest naprawdę taka bardzo, bardzo pomarańczowa.
Nie wiem nawet, czy bursztyn tak wygląda, nie wiem, mi bursztyn się raczej kojarzy z takim czymś pomarańczowym, ale, ale nie aż, nie aż tak bardzo, nie? Nie, nie aż tak do przesady. No tu naprawdę ta, ta barwa wydaje się tak pod lampą taka naprawdę, naprawdę pomarańczowa, choć mówię, w, u was w kamerce wygląda to... Chociaż nie, mo, może nawet zobaczycie tutaj refleks, jest taki na, te, na tej nóżce taki pomarańczowy kolorek tutaj, nie? Widzicie? Też w kamerce. Kurde, czekajcie. O, tu. Widzicie taki pomarańczowy. No to, no to mniej więcej właśnie taka, taka barwa jest tego piwa, nie? No i słuchajcie tak, z butelczyny, jak sobie tak to piwo otworzyłem, to ono rzeczywiście dawało takimi, no dawało i daje z butelki, takimi palonymi faktycznie słodami. No, tak poza palonością to nie wyczuwam tutaj kompletnie nic innego. Natomiast jak już sobie przelałem właśnie tutaj do kieliszka, no to tu już rzeczywiście na myśl, że to przywodzi takie piwka właśnie z Nepomucena, czyli jakieś takie właśnie Forest, coś tam, coś tam, tam <laughs> i te dalsze nazwy. Jest taka żywiczność hmm, wyczuwalna. Z butelki o wiele bardziej właśnie wyczuwalne są te, są te właśnie takie palone słody. Z kolei tutaj, jak sobie już przelałem właśnie do kieliszka, to o wiele bardziej tutaj wyczuwam właśnie takie nuty żywiczne. No i słuchajcie tak, yy, wziąłem sobie pierwszego łyka. No już jestem po paru łykach tego piwa, ale gdybyście... Kurde, już chyba usunąłem to nagranie, a szkoda, bo moglibyście, słuchajcie, zobaczyć moją pierwszą reakcję po wzięciu pierwszego łyka tego piwa. Wykrzywiło mnie masakrycznie. Eee, także to był taki totalny po prostu alkoholowy knockout. To znaczy się nie jestem pewien, czy alkoholowy, czy właśnie żywiczny. Mi też ten Nepomuceny wydawało się takie za bardzo alkoholowe, więc nie są to raczej piwa dla zwykłych śmiertelników. Nie polecałbym ich początkującym birg- birgikom. Więc mogę się mylić, słuchajcie, ale sami zresztą wiecie, że ja na piwach znam się to tak jak Motobieda na, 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 klasycz-, na, na klasycznych samochodach. Eee, <laughs> z pozdrowieniami dla Motobiedy, dla Michała z kanału Motobieda. Mm.
Także jak wziąłem po prostu pierwszego łyka, łyk tego piwa, to wykrzywiło mnie po prostu momentalnie, nie? To, to był taki właśnie alkoholowy i taki żywiczny knockout. Eee, tak, także nie wiem, która z tych rzeczy. Ja, ja u-, uważam, że raczej to był właśnie taki knockout alkoholowy. Eee, no i słuchajcie tak. Wezmę sobie jeszcze parę takich łyków kontrolnych. <laughs> Jest goryczka. Mm. Pierwsze skrzypce właśnie gra właśnie ta alkoholowość tego piwa wraz z tymi właśnie nutami takimi żywicznymi. Jest to wyczuwalne, da się to rzeczywiście wyczuć. Przynajmniej ja wyczuwam. Eee, paloność. Właśnie te, te, te słody takie palone. No i rzeczywiście też yy, wezmę jeszcze jednego kontrolnego łyka. Na końcu czuć właśnie taką owocową nutkę i nie jestem pewien konkretnie, co to może być, ale wydaje mi się, że raczej właśnie coś takie wyczuwam, ja osobiście wyczuwam tutaj taką nutę właśnie takiej skórki pomarańczy, coś takiego. Czyli jakaś taka owocowa nutka tutaj jest wyczuwalna, ale pierwsze skrzypce właśnie to jest... Ja bym to miał poukładać właśnie w takiej kolejności, to jest tak. Alkoholowo-żywiczny knockout, <laughs> paloność i właśnie taki, taka owocowa, leciutka, ledwo wyczuwalna nutka, ale przynajmniej jak dla mnie. Yy, ten, no ale rzeczywiście coś takiego na końcu czuć właśnie w rodzaju, no wydaje mi się, że to może być właśnie taka skórka pomarańczy, yy, czy coś takiego. No i dobra, po paru kontrolnych łykach w poprzednim nagraniu yy, powiedziałem o tym piwie, więc słuchajcie, ja generalnie oceniłem to piwo na bardzo średnie. Jeśli o mnie chodzi, to naprawdę dla mnie to piwo wypada bardzo, bardzo średnio. Eee, nie jest to piwo na tyle obrzydliwe, żebym je miał wylać do klopa. Wypić wypiję. Troszeczkę prawdopodobnie się z tym piwem pomęczę, <laughs> ale, ale wypić wypiję. Nie jest ono na tyle obrzydliwe, żebym miał je zaraz wylać do kibla czy coś. Eee, natomiast nie jest to piwo, słuchajcie, które, na, które, na którego zakup zdecydowałbym się drugi raz.
Więc no nie, ja raczej osobiście tego piwa un- będę unikał. Także po prostu po- podziękuję. Chyba że jeżeli zostawiłbym je na przykład do leżakowania tam na, na, na parę lat czy coś, no to, no to może poczułbym coś zupełnie innego, nie? No. No ale właśnie, słuchajcie, ocena, jaką temu piwku wystawiam, to jest ocena naprawdę, naprawdę średniaka. W mojej ocenie jest to naprawdę średnie piwo. No, nie, nie, nie wiem, czy inni na portalu na przykład Oceń Piwo, czy też osoby w komentarzach, wy widzowie, podzielicie moje zdanie na temat tego piwa. No, jak dla mnie jest po prostu średnie. No i dobra, słuchajcie, to by było na tyle, jeśli chodzi o to nagranie. No, o, jeśli chodzi o tą recenzję. To było już, słuchajcie, czwarte i ostatnie piwko właśnie z zestawu z tego Komesa. Dla przypomnienia powiem wam, co takiego testowaliśmy wcześniej. Także był Porter Bałtycki od, był Porter Bałtycki, potrójny złoty, Imperial I P A, no i właśnie teraz jest ten poczwórny bursztynowy. No i tam właśnie wspominałem o tym eksperymencie, który ma na celu przetestowanie na mnie, jako osobie, która nie przepada za takimi ciemnymi piwami, właśnie typu stout, porter i tak dalej. Właśnie przetestowanie tych piwek, czy będą mi po prostu... Czy wiecie, czy dla mnie, jako osoby, która nie przepada właśnie za tego yy, rodzaju piwami, jak portery właśnie, stouty i tak dalej, czy jednak dam się po prostu do nich przekonać? Czy są to piwa na tyle złe, że raczej będą mnie odrzucały, po prostu, że nie zdecyduję się ich kupić drugi raz, czy może jednak, czy może jednak, kurczę, dam się przekonać i jak najdzie mi ochota na przykład na wypicie czegoś takiego, to sobie to kupię, nie? Wiecie, o co chodzi. Tutaj w tym zestawie, tutaj w tym zestawie porter ee, mieliśmy tylko jeden, ten porter bałtycki. I słuchajcie, reszta, no to tak jak mówiłem, właśnie jest ten poczwórny bursztynowy, ten Imperial I P A i tak dalej, więc tylko jeden porter był w tym zestawie. Ale słuchajcie, w kolejnych recenzjach do porterów yy, właśnie będziemy wracać, ponieważ kolejnym yy, piwkiem, które zrecenzuję dla was, będzie właśnie Komes Porter Bałtycki Płatki Dębowe, które prezentuje się właśnie w taki sposób. Ale słuchajcie, oczywiście więcej o tym piwie dowiecie się już w następnej recenzji, także nie będę wam spoilował, ile to ma procent alkoholu i tak dalej. Nie interesuj się. <laughs> Dowiesz się, dowiesz się w swoim czasie.
Dowiesz się w swoim czasie.
Ja dziękuję wam za recenzję. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę do góry, suba, dzwonka. Zaglądajcie na pozostałe social media, do których odnośniki oczywiście znajdziecie pod spodem w filmie. I cóż, widzimy się w, w kolejnej recenzji. Mam nadzieję, że nie zapomnę y, włączyć mikrofonu przed nagraniem. To znaczy się zawsze włączam mikrofon przed nagraniem, żeby zrobić taką próbę, ale Jak do tego doszło, nie wiem,
Jak do tego doszło, nie wiem.
że nagrywam siedemnastominutową recenzję i miałem wyłączony mikrofon. <laughs> Także... No. Fuck up, fuck up totalny, jakiego nie miałem już naprawdę, naprawdę dawno. Także dobra, słuchajcie, widzimy się w kolejnej recenzji. Do zobaczenia i do usłyszenia.